Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, WITCH, WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
WITCH. Czarodziejki. Wiadomość z ostatniej chwili.
Jak mogłeś pozwolić, żeby Watek uciekł? Teraz sprzymierzył się z tamtym światem. Może utrudnić nasze poszukiwania księżniczki Elion. Musimy natychmiast przygotować się do przeniesienia.
A więc czas na ceremonię połączenia, która osłabi opór waszej siostry. Wkrótce będziesz miał, panie, trzy przedmioty.
Czy nasza gazetka jest totalnie obciachowa?
Bardziej niż totalnie.
Nauczyciel zaparkował za blisko hydrantu. Prawie.
Pszenne bułki na stołówce. Cała prawda.
A te zdjęcia! Popatrzcie na tę bułkę.
To chyba nauczyciel. Może pan Collins?
Irmo, sprawdzimy, czy możemy im pomóc?
Wolałabym być pogryziona przez osy.
Skoro mowa o zdjęciach, są moje?
Nie, nie ma.
Właśnie. I to ma być gazeta?
Pan Collins, fajna gazetka!
Tak myślicie? Wiecie, że jestem jej opiekunem.
W restauracji pakujemy w nią rybie odpadki.
Pracowało nad nią chyba z 5 uczniów, ale niestety redaktor naczelny zrezygnował. Może któraś z was? Co?
To znaczy chętnie.
Świetnie! Terani i Irmo, jesteście nowymi redaktorami gazetki. Ha!
Super!
Wieczory i weekendy w szkole. Jest coś gorszego?
Witam szefową! Teraz będziemy razem cały czas! Ha!
Dziennikarstwo to więcej niż suche fakty. To przyczyny. Przecież jesteśmy tutaj, żeby szukać prawdy.
Chciałyśmy pisać o ciuchach.
Ja tu jestem za karę, mogłem sprzątać ubikację.
Może ja się zdecyduję?
Musimy wydawać gazetę, która coś znaczy. Koniec głupich tekstów o bułkach. Prawdziwe historie, ważne sprawy.
Tak!
Rzetelne zbieranie informacji.
Tak jest, siostro!
Musimy dotrzeć do prawdy.
Alleluja! Ja pójdę!
Nienawidzę mojego życia.
Kto się włamał do mojej szafki? I dlaczego wziął moją szczotkę do włosów i klasówkę z matmy?
To na pewno Phobos. Musimy ją ostrzec.
Nawet nie jesteśmy pewne, czy to on.
Przedmioty księżniczki. Symbole ciała i umysłu.
Wspaniale. <laughs> A jej duch?
Ostatni symbol zdobędę jutro przed zachodem słońca.
Zaczyna się. Phobos przygotowuje się do ceremonii połączenia. Włos za ciało, klasówka za umysł. Duch jest najtrudniejszy. Musi zdobyć jej oddech.
Jeśli któraś z jego bestii się do niej zbliży, pożałuje tego.
O?
No tak, to już piąta lampa.
I wszystkie były godnymi wrogami. Kiedy Phobos odprawi ceremonię, część Elion będzie już w Meridianie. Jej opór wobec jego wysłanników osłabnie.
Dlatego Elion musi o tym wiedzieć.
Jeśli jej powiemy, albo nam nie uwierzy, albo uwierzy i się wystraszy. Co jej to da?
Więc ktoś musi mieć ją na oku. Ktoś, kto nie chodzi do szkoły i nie ma nic ważnego do roboty.
Blank śledzi, obserwuje, melduje za niską opłatą. O! Opłata przyjęta. Blank detektyw.
Nie pozwolicie mi jej powiedzieć, a pozwolicie jemu ją obserwować?
Cornelio, musisz uszanować intuicję Will.
Nowy portal! Oho, znowu w szkole.
Phobos kształtuje sieć tak, aby wszystkie portale były blisko jego siostry.
Terani i Irma są teraz w szkole.
Mamy coś naprawdę ciekawego.
Greta Moreno drugi raz w tygodniu ubrała tę niebieską spódnicę.
To właściwie żaden temat.
<laughs> Wydrukuj to i chodź już. A? Co to było?
Martin powiedział, że nie wróci bez wielkiego tematu. Pewnie jest na stołówce i właśnie potknął się o garnki.
Dobry reporter musi zachować spokój. Uhu! Tylko u nas! W szkole straszy! Wkrótce zdjęcia!
Martin, mówiłam ci, że to klimatyzacja.
Nie, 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 tym razem widziałem! Właściwie, no nie widziałem, ale widziałem, co zrobił, albo zrobiłby, gdyby... No zobaczysz zresztą.
Czekaj! Nie zamykaj go! Fioletowy śluz. To może znaczyć tylko jedno. Herme bestia.
Aż boję się spytać.
Może wszedł z powrotem. Może się przestraszył albo zgłodniał. A! Albo nie. A!
Nic nie widziałam!
Kiedy się denerwuje, jest niewidzialny. Widać go, gdy jest spokojny. Nie ruszajcie się!
To wszystko jego sprawka?
Jest jeszcze mały.
Zatrzymamy go!
Jasne. Niech strażniczki sieci wezmą na wychowanie dziką, niewidzialną świnię.
Niedobra świnia!
Strażniczki, łączcie się!
Tylko spokojnie. Ziemia!
A, niezła zabawa! Jak go wrzucimy do portalu?
A, złapał mnie za nogę!
A, zostaw go, obślizła kulko! Kto zostawił otwarte drzwi? Dajcie miotły!
O, duchy z lewej, duchy z prawej. No, walczyłem, ale było ich więcej. Jeden podniósł ławkę i wtedy, no...
Ostatnio mówiłeś, że krzesło.
No, to było właściwie takie ławko krzesło, no właściwie tak. A później będziecie zadawać pytania, dobra? Co?
Wróćmy teraz do geografii. Wystarczy o duchach.
Kaleb był całą noc w szkole i nic. Nawet niszczycielska świnia czasem śpi.
O, ektoplazma! Przepraszam, ale geografia jest mniej ważna niż prawo do poznania prawdy! A!
Pójdziesz za księżniczką, schwytasz ją i zabierzesz jej oddech.
Zdobyłem już jej przyjaźń. Swego ducha oddam jej dobrowolnie.
Dobrze, byle szybko.
Martin nic nie ma. Nikt mu nie wierzy.
Dobrze, że z niego oferma.
Musimy to coś wysłać do domu, ale nikt nie może nas zobaczyć jako witch. Martin? Po co ci śpiwór?
O, będę obserwować dzień i noc!
Blank widzi.
Musimy zamknąć ten portal. To nasza praca.
Najpierw musimy złapać Hermę Bestię.
Musimy to zrobić dzisiaj. Czas na Witch.
Zapomniałaś o Martinie? Czeka w szkole na swoją sensację.
I jest uparty. Nic go nie zmusi do wyjścia ze szkoły. Chyba jest jedna rzecz, która może to zrobić.
Nie, nic z tego! Zapomnij!
<laughs>
Uff, daj mi ten głupi płaszcz.
Pamiętaj, masz zatrzymać Martina przez cały wieczór. Nie może nas zobaczyć.
Już idę, już idę. Idę.
No, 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 pięknie dziś wyglądamy. My, czyli ty. Co słychać?
O? Martin, czy nie chciałbyś się Spróbuję jeszcze raz. Martin, czy nie chciałbyś się umówić? Umówić.
Znaczy na randkę?
Nie, nie, to nie randka.
O, skoro to nie randka, to muszę zostać i złapać ducha.
No dobra, niech będzie randka.
Super! Idziemy! A, to będzie najlepsza randka w twoim życiu! Mówię ci, zrobię mnóstwo zdjęć! A!
Do roboty, dziewczyny!
I co widziałeś?
Elion w szkole, potem w domu. Blank widział coś strasznego.
Co?
Odbicie Blanka w oknie. Ha!
Och, więc Phobos nie ma jej oddechu. Przynajmniej na razie.
Jest na korytarzu. Trzeba zapędzić go do sieci. Teraz!
Udało się!
Wrzucimy go do portalu, ja go zamknę.
I wrócimy do domu, żeby wziąć prysznic.
O, już mi go brakuje.
Jego matce też go brakowało. Chyba jest wściekła.
No dobra. Ktoś ma pomysł?
Will!
Ziemia! Ach, nie sądziłam, że to powiem, ale zazdroszczę Irmie.
Dwa ręczniki. Dwa ręczniki. Jeden do twarzy, jeden do twarzy, którą pokazuję światu. Który bardziej mokry, a który lepszy?
Aha!
Dwa ręczniki!
Doskonały, prawda?
Ta, lepszy niż ten o dwóch mydłach.
Cześć!
Hej, Elion! Co ty tu robisz?
Pomagam czasem w sklepie. A ty?
Kto, ja? Jestem tu, bo właśnie...
Chodzimy ze sobą!
To nie tak!
W takim razie wychodzę.
Tak! Chodzimy ze sobą!
Elion, daj, ja to wyrzucę.
Nie, nie trzeba.
Czy to my przyparliśmy ją do muru, czy ona nas? Ale nawet jeśli złapiemy mamę, to w co ją złapiemy?
Nie musimy jej łapać. Ona pójdzie za małym. A mały jest głodny.
Dobra, teraz!
Jak to cudnie pachnie! Nie jadłam obiadu.
Cicho, bo sama będziesz obiadem.
Słuchajcie, on chce do mamy.
To niech sobie urządzają rodzinne spotkania po drugiej stronie. Terani?
O?
Teraz będzie trochę trudniej.
Czy ktoś jest głodny?
Marzę o gorącej kąpieli.
A ja chcę o tym wszystkim zapomnieć. Moi czytelnicy nie zapomną, gdy to zobaczą.
No, czy ten wieczór był dla ciebie równie magiczny jak dla mnie?
Szczerze? No wiesz, bywało gorzej.
Serio? No, proszę, proszę.
Czas ucieka.
Jej oddech zdobędę jutro.
Martin, szybko! Fioletowy duch! Tylko Martin!
O nie! O. To ty wszystko ukartowałeś! Ty draniu! A, przepraszam za wyrażenie.
Nieprawda! To znaczy nie tamto, tylko to!
Wiedziałem, że Juraja za tym stoi.
Mamy temat! Zawołajcie woźnego! Pewnego dnia świat pozna twoje poświęcenie w tej sprawie. Lub nie.
Zawsze mi smutno, kiedy pada.
Wiem, o czym mówisz.
Nie wiem, jak można wierzyć w takie rzeczy. Magia, potwory, złe duchy?
Ludzie to dziwny gatunek.
Tak, Kornelia jest niby moją przyjaciółką, a kiedy wczoraj do niej dzwoniłam, okazało się, że wyszła z tamtymi. Nawet mnie nie zaprosiła.
Kiedyś spotkasz kogoś, kto naprawdę cię zrozumie.
Ty mnie rozumiesz.
Cieszę się, że tak myślisz. Przydałyby się balony na wystawę. Możesz? Po deszczu jest zawsze piękny zachód słońca.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załóg. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.